Jaki będzie dwunasty sezon Top Model?
Och, będzie zaskakujący.
Pełen niespodzianek, e, nieoczekiwanych zmian, e, że tak powiem, scenariusza, który się tam dział.
Będzie the best of the best, że mamy super uczestników, e, jurorzy idą na noże tak naprawdę.
Mam nadzieję, że będzie bardzo interesujący. Mamy naprawdę cudownych ludzi, bardzo fajnych uczestników, którzy są niepokojąco zgodni ze, ze wszystkimi, e, bardzo pokorni, grzeczni, pracowici, co jest bardzo niepokojące, bo to są same superlatywy.
Myślę, że nowością w tej edycji jest to, że wchodzimy na wyższy poziom. Dzieciaki, które wygrywają zadania, dostają nie tylko nagrody, ale światowe kampanie. Pojawią się również w światowych mediach. To już nie będą wyłącznie polskie magazyny, ale naprawdę bardzo prestiżowe światowe tytuły.
Team kreatywny, wymyślający różne zadania, nie próżnował, więc wymyślamy takie rzeczy, których się widzowie nie spodziewają. Mam nadzieję, że będzie i ciekawie, i niebezpiecznie, i wzruszająco, i kolorowo, i też kilka rzeczy się bardzo spodoba, bo są piękne wizualnie.
Mamy znakomitych gości i z Polski, i ze świata. E, Jesteśmy też blisko sztuki. Mamy sporo takich zadań naprawdę e, ekscytujących.
I to, co mi się też podoba w tym programie, że właśnie idziemy z trendami, że już teraz nie ma, że jak ktoś nie ma na przykład e, jakiejś specyficznej wysokości, to od razu im e, podziękujemy. Teraz bardzo się osobowość liczy, e, no i też praca nad sobą.
Sam jestem zaskoczony kilkoma e, eliminacjami w naszym e, programie. Myślę, że widzowie również będą. E, mamy złoty bilet i to będzie duże zaskoczenie. No jestem ciekaw, co widzowie na to powiedzą.
Top Model to jest przede wszystkim program o ludziach i o marzeniach. Z modą w tle. Oczywiście w bardzo fajny sposób uczymy mody, pokazujemy, że to nie jest tylko zabawa, ale biznes. Natomiast ja sam wkręcam się w historię tych uczestników i trzymam kciuki za nich, jak im pójdzie. Jesteśmy w trakcie nagrań, więc jeszcze nie wiemy, kto wygra, nie wiemy, komu pójdzie najlepiej. Każdy ma swoich faworytów. Ja myślę, że to jest program dla wszystkich. Tam jest kolor, tam są emocje, tam jest wielka moda, no i oczywiście najfajniejsze jury.
Cześć kochani, zapraszam Was do oglądania The Best of the Best, program Top Model.
Sobota, godzina dwudziesta, szalony program Top Model. Zapraszam serdecznie, będzie co oglądać.
Będzie niesamowity sezon, musicie oglądać, będziecie mi dziękować. Do zobaczenia.